Oświadczenie w sprawie reparacji, odszkodowań i zadośćuczynienia z tytułu strat, jakie Polska poniosła z powodu napaści Niemiec oraz późniejszej okupacji na terenie powiatu jasielskiego. Panie Przewodniczący, to jest pismo dla pana posła.
Szanowni Państwo, Rada Powiatu w Jaśle w dniu dwudziestego dziewiątego września podjęła jednogłośną uchwałę w sprawie przyjęcia oświadczenia Rady Powiatu w sprawie reparacji, odszkodowań i zadośćuczynienia z tytułu strat, jakie Polska poniosła z powodu napaści Niemiec oraz późniejszej okupacji na terenie powiatu jasielskiego. Rada Powiatu w Jaśle jako przedstawiciel mieszkańców powiatu jasielskiego, który poniósł w czasie agresji okupacji niemieckiej w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć ogromne straty w wyniku działań niemieckiego okupanta, wyraża swoje pełne poparcie dla działań zmierzających do uzyskania zadośćuczynienia należnego Polsce od Niemiec za szkody wyrządzone przez trzecią Rzeszę Niemiecką w czasie drugiej wojny światowej. Straty materialne, infrastrukturalne czy kulturalne poniesione podczas niemieckiej napaści i okupacji są nie tylko ogromne, ale przede wszystkim nieodwracalne. Nie wspominając o osobistych tragediach, bowiem nie ma w Polsce rodziny, która nie doświadczyłaby okrucieństwa drugiej wojny światowej. Również powiat jasielski, w szczególności miasto Jasło, zostały bardzo ciężko doświadczone w tym trudnym okresie naszej historii. Dramat rozpoczął się we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, kiedy to do odległego o dwadzieścia kilometrów Krosna dotarły wojska sowieckie. trzynastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Walter Gens, ówczesny starosta, nakazał wysiedlenie Jasła. W ciągu czterdziestu ośmiu godzin wszystkie osoby cywilne musiały opuścić miasto, zostawiając w nim swój dobytek. Po wysiedleniu przez wrzesień, październik i listopad tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku specjalne niemieckie komando zwane w nomenklaturze Wehrmachtu oddziałem ratowniczym wchodziło do budynków i rabowało pozostawione mienie. Zabierano maszyny, sprzęt, żywność, paliwo, dzieła sztuki, meble i wszystko, co mogło służyć do prowadzenia wojny. Niepotrzebne rzeczy palono. Budynki zaminowywano i wysadzano w powietrze lub podpalano. Zrabowane przedmioty wędrowały do trzeciej Rzeszy. Łącznie z Jasła wywieziono ponad tysiąc dwa wagony różnego rodzaju przedmiotów. Z list przewozowych wiadomo, gdzie trafiła własność Jaślan. trzydziestego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wysłano na przykład wagon oleju sojowego i sody kaustycznej do Berlina, a dwa wagony różnych artykułów domowych do Osnabrück i Hanoweru. Również z list przewozowych wiemy, że za ich dzielenie odpowiedzialni byli lokalni liderzy N S D A P. Niemcy zniszczyli Jasło w dziewięćdziesięciu siedmiu procentach. Z tysiąc stu pięćdziesięciu dwóch budynków ocalało tylko trzydzieści dziewięć. Żadne inne miasto w Polsce nie zostało tak potraktowane, jak liczące wówczas piętnastotysięczne mieszkańców Jasło.
Zniszczony został wówczas również ówczesny budynek starostwa, który wysadzono. Obecna siedziba starostwa w Jaśle została odbudowana wysiłkiem mieszkańców przy wykorzystaniu środków państwa polskiego. Po wojnie straty Jasła według kursu złotego z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku oszacowano w sumie na siedemdziesiąt milionów złotych, a miasto z trudem wracało do życia. Jesteśmy głęboko przekonani o moralnym zobowiązaniu Niemiec do odszkodowania i naprawy krzywd wyrządzonych w Polsce przez trzecią Rzeszę w czasie drugiej wojny światowej. Obowiązku wypłaty odszkodowań za naruszenie międzynarodowego prawa humanitarnego stanowi artykuł trzeci o prawach i zwyczajach obowiązujących w wojnie lądowej, będący załącznikiem do czwartej konwencji haskiej z tysiąc dziewięćset siódmego roku. Rada Powiatu w Jaśle oczekuje od rządu Rzeczypospolitej Polskiej stanowczego prowadzenia działań dyplomatycznych i prawnych zmierzających do uzyskania od rządu Republiki Federalnej Niemiec odpowiedniego zadośćuczynienia. Polska powinna je otrzymać w imię elementarnego poczucia sprawiedliwości, w imię prawdy historycznej oraz w imię rzeczywistego pojednania polsko-niemieckiego. Dziękuję Państwu radnym za przyjęcie tego oświadczenia. Uchwała była podjęta jednogłośnie. Dziękuję panu europosłowi Bogdanowi Rzońcy, który jest bardzo silnym orędownikiem sprawy reparacji odszkodowań, panu staroście za inicjatywę podjęcia takiej uchwały.
Dziękuję. Podobną uchwałę podjęła Rada Gminy Jasło. Panie wójcie, proszę o przedstawienie tej uchwały.
Pani poseł, panie starosto, panie europośle, panie przewodniczący, szanowni państwo, myśmy podjęli uchwałę, mówię my jako gmina Jasło, czyli Rada Gminy Jasło dwudziestego ósmego września tego roku. Nasza uchwała ma bardziej charakter ogólnych zapisów, które mówią o poparciu dla rządu Rzeczypospolitej Polskiej i dla działań rządu zmierzających do uzyskania od Republiki Federalnej Niemiec reparacji wojennych czy odszkodowań, które nam się należą. Prawda? Nie będę czytał tej uchwały, odczytam tylko paragraf pierwszy, punkt czwarty, który mówi, że Rada Gminy Jasło oczekuje od rządu Rzeczypospolitej Polskiej stanowczego prowadzenia działań dyplomatycznych, prawnych zmierzających do uzyskania od rządu Republiki Federalnej Niemiec odpowiedniego zadośćuczynienia. Polska powinna je otrzymać w imię elementarnego poczucia sprawiedliwości, w imię prawdy historycznej oraz w imię rzeczywistego pojednania polsko-niemieckiego. I tak jak w przypadku Rady Powiatu, również to stanowisko przyjęte zostało jednogłośnie, przesłane zostało już, prawda, do Warszawy, aby można było No też, żeby rząd czuł wsparcie nasze, że jednak to nie jest tylko wymysł warszawski, tylko samorządy wspierają te działania. Zresztą patrząc na historię, patrząc na to, co działo się w trakcie wojny, a, a może i, i pod jej koniec, nasza gmina, która jest gminą najbliżej związaną z Jasłem, no w równym stopniu cierpiała, jak i mieszkańcy Jasła, prawda? I te zniszczenia, które były spowodowane działaniami wojennymi czy działaniem, prawda, Niemców, no, są nie do odrobienia, czy były nie do odrobienia i, i dotykamy ich cały czas. Tak z ciekawostek, pan przewodniczący wspomniał o, o zniszczeniu budynku starostwa powiatowego. No to na przykład blacha ze starostwa powiatowego trafiła do kościoła w Szebniach na załatanie dziur, które spowodowały ogromne wyrwy w tym kościele. Do tej pory można te blachy odczytać znaczniki, które, które są na tej blasze i które pochodziły właśnie, pochodziła ze starostwa powiatowego. Te zniszczenia w okolicznych miejscowościach były potężne, nie mówiąc o, o grobach, które do tej pory są rozsiane po naszych cmentarzach.
Największy cmentarz, jaki jest, jeden z większych w Polsce, gdzie zamordowano tysiące Polaków, tysiące Żydów i innych narodowości, to jest właśnie w Warzycach. I gmina się opiekuje.
Cmentarz w Warzycach. Tak, gmina się opiekuje tym cmentarzem, cmentarz w Warzycach, który no, według szacunków tam, w tamtym terenie, bo też trzeba powiedzieć, że przecież nie w obrębie tych, tych murów, które tam są, ale egzekucje były prowadzone w różnych miejscach tego kompleksu leśnego, no to jest około pięć tysięcy ofiar, z tego trzysta, trzysta kilkanaście jest poznanych, czy zdefiniowanych, czy w rejestrach, prawda? Pozostałe ofiary są bezimienne, ale te egzekucje odbywały się od, zaraz od, od pierwszych dni tak naprawdę, czy pierwszych miesięcy, panie dyrektorze, okupacji, aż do czterdziestego czwartego roku, prawda? To jest też koszt utracony, którego trudno jest nawet przeliczyć życia ludzkiego na, na straty wojenne, ale trzeba o tym mówić.
Dziękuję, panie wójcie. Ja poproszę pana posła, pana posła do Parlamentu Europejskiego, pana Bogdana Rzońcy, który jako poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej był w komisji przygotowującej tą deklarację.
Tak, dzień dobry Państwu, byłem zastępcą Arkadiusza Mularczyka i pracowaliśmy nad tym, co Polska, czego Polska oczekuje od Niemców, ale także oczywiście udało się włączyć znaczące, ważne, istotne dokumenty dotyczące zniszczenia Jasła i w wydawnictwie, które jest, ono w tej chwili jest już chyba ogólnie dostępne, takie trzytomowe wydawnictwo, jest kilka stron poświęconych zniszczonemu Jasłu. To bardzo ważna sprawa dla nas od lat. Do mojego biura poselskiego, odkąd jestem posłem, a także wcześniej jeszcze, kiedy jestem w polityce, przychodzili jaślanie i zgłaszali swoje uwagi co do tego, że no nie otrzymali stosownych rekompensat za, za te zniszczenia. Nawet zrobiliśmy w dwa tysiące siedemnastym roku taką, takie spotkanie z ludźmi tu w starostwie, przy tym stole w zasadzie, z ludźmi, którzy pamiętali to palące, zniszczone się miasto, zburzone miasto. I teraz ostatnio, dzięki, chcę to wyraźnie podkreślić, także dużej, znaczącej pomocy władz miasta Jasła i starostwa powiatowego, Rady Miasta Jasła, starostwa Rady Powiatu Jasielskiego, a, a, a także przy bardzo dużym wkładzie, tu bardzo pięknie dziękuję panu dyrektorowi Świątkowi, Muzeum Jasielskiego, udało się pokazać wystawę o zburzonym, zniszczonym Jaśle w Brukseli. Także dziękuję Państwu wójtom, którzy byli, pan burmistrz, pan przewodniczący Rady byli w, w Brukseli, pan starosta, starosta również był na tej wystawie, więc mogli zobaczyć, w jak ważnym miejscu ta wystawa miała swój, swoje, swoją lokację. To, to było takie, to było takie centralne miejsce w, w Parlamencie Europejskim. Przez tydzień najpierw była pokazywana w samym Parlamencie Europejskim. Mamy stosowną kronikę, czyli wiemy mniej więcej, kto chciał, to się mógł wpisać do tej kroniki, ale z tego, co tam odnotowałem, byli europosłowie z Francji, europosłowie z Węgier, z Łotwy, nawet jeden europoseł z Niemiec przyszedł i dokonał tam wpisu. Oczywiście no, nie, nie zauważyłem żadnego wpisu polskich europosłów z Platformy, no ale to już jest inna sprawa, nie, nie musieli się wpisywać, ale czy byli, nie wiem. Ale nie o to chodzi. Chodzi w gruncie rzeczy o to, że, o tym, o to, że mogliśmy pokazać dokumenty w Brukseli, dlatego że ta próba, jak Państwo wiecie, próba zwrócenia się do Niemiec o odszkodowania, chodzi tu o jeden i trzy dziesiąte miliarda euro, o taką kwotę wystąpił polski rząd, jak chodzi o odszkodowania, do rządu niemieckiego. To się zadziało pierwszego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na Zamku Królewskim.
W Warszawie i to ten, ta dokumentacja cała została, ten wniosek został przekazany do służb międzynarodowych i trwa proces pokazywania tego przypadku Jasła, bo to przypadek jest rzeczywiście nieprawdopodobny. Zniszczenia były wszędzie, Jasło także było zniszczone, ale Jasło było zniszczone w sposób świadomy, bezpośredni, nie na skutek działań wojennych, tylko po prostu zniszczone, okradzione i po prostu no, ludzie stracili swój, swój dobytek. No, były różne komentarze po, po tym pierwszego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Prasa niemiecka odnotowała e, takie, takie powiedzmy bardzo negatywne stanowisko co do naszych żądań, ale zrozumienie jest coraz większe dla naszego działania, dla działania rządu i dziękuję bardzo panu przewodniczącemu Rady i panu staroście za tak podjęcie takiej uchwały. Bardzo byłbym wdzięczny, gdyby Rada Miasta jeszcze podjęła taką uchwałę, bo, bo akurat radni miejscy są wybierani w samym Jaśle, więc jeśli będzie taka tylko wola, to na pewno to pomoże rządowi polskiemu w udowadnianiu tych strat i, i na pewno jest to istotne z tego punktu widzenia, że właśnie tak jak tutaj pan wójt powiedział, no, ludzie odczuli, odczuli te straty. To nie jest jakiś wymysł polityczny, to nie jest jakaś gra, tylko myśmy autentycznie ponieśli ogromne straty jako kraj, jak mówię, szacowane na sześć, na jeden i trzy dziesiąte miliarda, biliona euro,
Nie, biliona, tak.
Biliona, biliona, biliona.
biliona, biliona euro. jeden i trzy dziesiąte biliona euro, tak, oczywiście.
Mhm.
Więc te, te, te straty są ogromne. Myślę, że warto o tym mówić. Trzeba budować nową świadomość o sytuacji Polski w czasie drugiej wojny światowej, bo no, do, otrzymaliśmy takie informacje, że świat o tym w ogóle nie wie, że to my, albo mówi, że to my budowaliśmy obozy śmierci, albo mówi, mówią niektórzy dziennikarze, że to myśmy byli winowajcami w czasie drugiej wojny światowej. No nie, po prostu okupant był, je, był jeden, niemieccy bandyci po prostu niszczyli po kolei i, i naród, i nasz, nasz majątek.
Okupant niemiecki.
No i ta wystawa cieszyła się powodzeniem, o której mówię, w Brukseli. Później została przeniesiona do drugiego miejsca, bardzo ważnego miejsca w Brukseli i też przez dwa tygodnie tam była pokazywana. To jest w stałym przedstawicielstwie Polski przy Unii Europejskiej. To jest tak, mówi się o tym, że to ambasada Polski przy Unii Europejskiej, gdzie przychodzą ambasadorowie różnych innych krajów, gdzie odbywają się spotkania, odbywają się narady związane z tym, czego od Unii Europejskiej chcą poszczególne kraje. Myślę, że nasza mała cegiełka w tej materii uświadamiania świata i Europy o tych zniszczeniach Jasła jest, jest, została już wniesiona, więc bardzo dziękuję za, za te wszystkie działania. Może dobrze by było, jeśli by pan Mariusz Świątek, twórca tej wystawy, coś powiedział jeszcze, bo był tam i, i sam widział również. Jeszcze raz panie Mariuszu bardzo dziękuję. I, i powtórzę, dziękuję Radzie Miasta i Radzie Powiatu za sfinansowanie tej wystawy. Ja ze swojej strony sfinansowałem wyjazd młodych ludzi, bo z tym mamy problem.
Był, był, był autobus uczniów z, ze szkoły, ze szkół Jasiel, powiatu jasielskiego. Wszyscy mogli to zobaczyć, więc nasza rola jest tutaj no, już jakby trochę wypełniona.
Nie chcesz zabrać głosu?
Wszystko inne zależy teraz od relacji państwo polskie, państwo niemieckie.
Panie dyrektorze, proszę powiedzieć o przygotowaniach tej wystawy, skąd były materiały i no, również dziękuję za, za tą wielką pracę wykonaną do opracowanie merytoryczne na wysokim poziomie.
Dziękuję. Wystawa, nie ukrywam, to pomysł pana europosła, za co serdecznie dziękujemy, bo ciężko by nam było dotrzeć na salony europejskie z naszymi jasielskimi tematami. Tak naprawdę miała być zorganizowana trochę wcześniej, ale przez pandemię nam się to wszystko przesunęło. Na szczęście udało się ją zrealizować dzięki współpracy Starostwa Powiatowego w Jaśle i Urzędu Miasta w Jaśle. Ta wystawa została zrealizowana. Wykorzystano materiały, jakie zgromadziło przez lata swojej działalności Muzeum Regionalne w Jaśle. Mamy tysiące fotografii, setki dokumentów, które pokazują tragedię miasta Jasła. I tak naprawdę to zostało pokazane, może w takim troszkę ograniczonym skrócie, ale chcieliśmy, żeby to no, zadziałało bardziej obrazem niż, niż tekstem, bo dzisiaj ludzie są zabiegani, mają czasu czytać. No, myślę, że w jakimś sensie wystawa była sukcesem dla, dla nas jako organizatorów, bo spełniła swoją funkcję, była prezentowana w głównym holu Parlamentu Europejskiego. Mieliśmy okazję przy jej instalacji i później przy otwarciu obserwować zainteresowanie, jakie budziła wśród przechodzących i urzędników unijnych, ale i osób odwiedzających Parlament Europejski. Myślę, że znaczy wystawa jest dostępna na stronie internetowej muzeum, można zobaczyć, jak wygląda fizycznie w takiej wersji elektronicznej. Tutaj już wiem ze słów pana europosła, że wróci do Jasła, a więc będzie możliwość jej zaprezentowania tutaj na miejscu. Ale nie ukrywam, że za rok obchodzimy osiemdziesiątą rocznicę zniszczenia miasta Jasła i pomału zaczynamy się przygotowywać do pewnego cyklu imprez. Wiem, że pan burmistrz powołał już komitet obchodów. Myślę, że po tym gorącym okresie wyborów będzie okazja się spotkać i, i uzgodnić już takie główne kierunki działania. No my ze swojej strony jako muzeum no jesteśmy zobligowani do tego, żeby tą pamięć o, o mieście Jaśle przekazywać kolejnym pokoleniom i udało nam się pozyskać nawet dofinansowanie z Podkarpackiej Kroniki Filmowej. Powstaje nowy film taki zrealizowany według współczesnych standardów, który będzie opowiadał o tragedii tego miasta. Ja tutaj chcę też serdecznie podziękować za wsparcie między innymi lokalnym samorządom, które przyczyniły się do sfinansowania tej produkcji. Bo proszę Państwa, tak naprawdę słowo Jasło to jest słowo klucz, ale tragedia dotyczy całej tutaj naszej, całego regionu, bo były wysiedlane inne miejscowości. One może nie zostały w, ten, w takim stopniu zniszczone jak samo miasto Jasło, ale też poniosły duże straty. Poza tym część mieszkańców Jasła uzyskała pomoc od lokalnych społeczności, tam gdzie była wysiedlona. To też jest ważne. A więc tak naprawdę w tę tragedię zaangażowana była ludność całego powiatu, całego regionu. I to też należy podkreślać, że wszystkich to dotknęło, bo nawet jeżeli ktoś przyjmował do swojego domu rodzinę, która musiała opuścić miasto Jasło, to musiał się podzielić miejscem do spania, żywnością, a tego nigdy nie było za wiele. Także tak naprawdę ta tragedia dotknęła cały szereg osób, cały szereg rodzin. Także myślę, że oprócz, na pewno muzeum zorganizuje wystawę, bo to już jest zaplanowane, ale już jest w planie cykl pewnych imprez, które mają upamiętnić tą tragedię mieszkańców miasta Jasła i to w jakimś sensie wpisuje się też w tą ideę, powiedzmy, rozpowszechnienia wiedzy o tragedii, a jednocześnie jest to powód do no, wystąpienia o te reparacje na zasadzie mamy dowody, mamy materiały i to materiały sporządzone przez samych Niemców, bo nie mówimy tutaj o jakichś szacunkach, które sporządzono po wojnie, ale rejestrach wywozowych, o których pan europoseł wspominał, sporządzonych przez oddziały niemieckie. I one się zachowały w oryginale, a więc nie ma wątpliwości, kto jest winien za zniszczenie i grabież miasta Jasła. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pani Maria Kurowska, obecnie poseł na Sejm, była burmistrzem Jasła i zna dokładnie problemy miasta Jasła związane między innymi również z tą problematyką zniszczenia Jasła.
Szanowni Państwo, Sejm Rzeczpospolitej Polskiej też podjął stosowną uchwałę dotyczącą reparacji. Dzięki temu, że ukazał się raport przygotowany, przedstawiony przez pana posła Arkadiusza Mularczyka. W tym dniu również ja złożyłam stosowne oświadczenie poselskie dotyczące konkretnie tego, jak zostało potraktowane w czasie drugiej wojny światowej nasze miasto Jasło. Szanowni Państwo, to, co się wtedy stało, to nam rzutuje na całe dziesięciolecia i będzie rzutowało i niektóre rzeczy są nie do odzyskania. Jako burmistrz miasta Jasła, bo tutaj pan starosta wspomniał, spotykałam się z tym, że na przykład przybyli leśnicy z Warszawy, którzy wprost mi powiedzieli: pani burmistrz, w pani mieście urodził się i skończył szkoły Pierwszy dyrektor Lasów Państwowych, Adam Loret, a Państwo pewno o tym nie wiecie, bo nie macie archiwów. Tak rzeczywiście jest. Archiwum Jasielskie również zostało zniszczone w czasie tej pożogi wojennej zgotowanej przez Waltera Gentza i dlatego też straciliśmy znaczną część historii, opisu tej historii od najdalszych dziejów, która w tym archiwum była. Powoli odkrywamy, odkrywamy różnych Jaślan, po latach wciąż ich odkrywamy, o których w naszych archiwach nie ma wzmianki, trzeba je poszukiwać w archiwach lwowskich czy krakowskich. I taką osobą też jest na przykład znakomity rzeźbiarz Andrzej Szajna, którego wnuczka zwróciła się wtedy do mnie, że ona nagle odkryła, że jej dziadek jest znakomitym, był znakomitym rzeźbiarzem. Między innymi to on wykonał ten przepiękny ołtarz w Markowej, gdzie swoją przysięgę małżeńską składali państwo Ulmowie, dzisiaj błogosławieni Wiktoria i Józef Ulmowie. A więc wciąż będzie w niedzielę piękny koncert poświęcony Platównie Rotter, też Jaślance, którą też odkrywamy, i jednocześnie film dotyczący Adama Loreta, na który też zapraszam przy tej okazji, bo wciąż odkrywamy Jaślan, którzy przez to, że zostały zniszczone archiwa, przez to, że przez tą pożogę, przez tą, ten dramat wojenny zostali wyrzucani jak, wyrzuceni jak ptaki z gniazd w dalszą część czy Polski, czy Europy, czy świata. Dlatego jak gdyby ta historia Jasła została przerwana, a my ją stopniowo uzupełniamy, ale oczywiście nigdy uzupełnić doskonale się nie da. Także bardzo dziękuję wszystkim, którzy mówią o tym, bo tak jak miasto Jasło zostało zniszczone, to żadne miasto świata. I o tym warto pamiętać i stąd niech idzie ten głos o reparacje, bo one nam się należą.
Dziękuję pani poseł. Ja chciałbym jeszcze dodać, że korzystając z tej okazji, że uczestniczyłem w tych wystawach, zebrałem dowody na osobistą działalność Waltera Gentza jako wykonawcy tej eksterminacji Polaków i Żydów. I mam kopię zeznań świadków, którzy jednoznacznie mówią, że Walter Gentz sam osobiście strzelał. Strzelał do dzieci, strzelał do Żydów, strzelał do Polaków. To były takie egzekucje ad hoc. No trudno sobie wyobrazić, że prawnik z wykształcenia, z tytułem doktora nauk prawnych dopuszczał się takiego bestialstwa.
Dotyczyło to mieszkańców zarówno miasta Jasła, jak i Gorlic, jak i innych miejscowości, tak na przykład miejscowości Nowy Żmigród. Więc on kierował tymi egzekucjami, kierował realizacją polityki eksterminacji ludności żydowskiej i ludności polskiej. To niezwykłe, że ta sylwetka tego człowieka, który przez całe lata okupacji wiązał się z Jasłem i poczynił wiele inwestycji, a później w takiej desperacji zdecydował o zniszczeniu tego Jasła razem z dowództwem wojskowym. Uniknął niestety kary, ponieważ ktoś go rozpoznał z mieszkańców wysiedlonego Jasła już w Republice Federalnej Niemiec i gdy wszczęto postępowanie, aresztowano go, wyszedł na przerwę i popełnił samobójstwo. Ale wielu było takich ludzi z, z funkcjonariuszy niemieckich, którzy uniknęli kary. Nigdy nie ponieśli odpowiedzialności za te zbrodnie, których liczba na przykład w przypadku tego cmentarza warzyckiego może przerażać. To jest naprawdę wielka, olbrzymia zbiorowa mogiła.